Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko zamkniecie, usuniecie lub skasujecie swoje konto Microsoft. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i pokazuję Wam, co musicie zrobić. Początkowo oczywiście wchodzicie na link do strony, którą macie w opisie tego filmu, ewentualnie możecie sobie ją wygooglować, jest to oczywiście oficjalna strona Microsoftu. No i tutaj, moi drodzy, wybieramy opcję zaloguj w prawym górnym rogu ekranu. Ja zamiast opcji zaloguj mam już moje imię, bo tutaj aktualnie, jak widzicie, jestem już zalogowany, więc tej opcji nie ma. Gdy już zalogujecie na swoje konto, oczywiście wybieracie opcję moje konto Microsoft. No i tutaj czekacie, aż ta cała strona Wam się oczywiście wczyta. Po wczytaniu strony wybieracie Waszą nazwę użytkownika, czyli klikacie na Wasze imię i nazwisko w tym miejscu. No i następnie, moi drodzy, zjeżdżamy na sam dół do opcji jak zamknąć konto. Także klikamy oczywiście na spokojnie tą opcję. No i tutaj, moi drodzy, mamy komunikat, aby się upewnić, że nasze konto jest gotowe do zamknięcia. Jeśli jesteśmy w pełni zdecydowani, to oczywiście możemy kliknąć dalej. Mamy też możliwość dodania takiego okresu, po którym jeszcze moglibyśmy cofnąć ten proces. Domyślnie jest on ustawiony na 60 dni, jednak jeśli Wam zależy na najszybszym usunięciu konta, to możecie wybrać na 30. No ale jak się rozmyślicie po 31 dniach, no to już będzie po prostu za późno, żeby takie konto przywrócić. Jeśli jesteście w pełni przekonani, wybieracie opcję dalej. No i tutaj musimy upewnić się, moi drodzy, a właściwie poświadczyć, że wiemy, z czym wiąże się zamknięcie tego konta, do jakich aplikacji utracimy dostęp i tak dalej. Następnie, moi drodzy, wybramy powód, który no tutaj gdzieś tam możemy oznaczyć, według którego usuwamy nasze konto bądź zamykamy. No i na koniec klikamy oznacz konto do zamknięcia. No i moi drodzy, to tyle, także jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja Ci życzę miłego dnia, siemanko, cześć.